Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Wyzwania na modach. I dzisiaj e, jesteśmy oczywiście tam, gdzie skończyliśmy i myślę, że zaczniemy od em, sprzątania tego syfu, co się tu narobił leciutko. E, dobra, i teraz tak, e, myślę, że zrobimy e, po kolei po prostu pojedziemy. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy mam na, e, mamy to miejsce. O, to jest na pewno, dobra, nieważne, po kolei. E, jedziemy. E, Dirt wiem, gdzie mieszka. Mm, tarcze też powinny mieć swoje miejsce, chociaż nie wiem, czy nie trzeba im oddzielnej skrzynki zrobić. To, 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 i to, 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 to i to, i to. Powiedzmy, że stąd na razie tyle. Nie tu, tylko tu. E, to. E, to na pewno. E, to też. E, to. O, książka będzie mieszkała tu. Czekajcie, bo mówiliśmy w tym. E, to. Teraz to. Dobra, i lecimy do magazynku. I nie jestem pewna właśnie co do tych tarczy, czy one... E, to było tu. E, czy tarcze, no właśnie, zrobimy oddzielną skrzynkę na tarcze, dlatego że jest ich bardzo dużo. E, I obstawiam, że w przyszłości e, zdobędziemy też dużo. Proszę, macie tarczę. Proszę. I teraz tak, e, po kolei lecimy. E, książek nie mamy. Mm, tu mamy patyki i skrzynię. E, tu tak, mamy to, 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 to też w sumie, to, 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 to i tyle. E, to tu, e, nasiona tu, to tu, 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 e, i tu. E, I lecimy tu. I teraz tak, e, ja bym już wyjęła wszystko z tego plecaka, tylko po prostu część wrzuciła tu. Chociaż nie, chyba się nie uda. No to trudno. Dobra, e, i teraz po kolei znowu lecimy, co wiem, gdzie mieszka. Znaczy, i przede wszystkim też jest miejsce. Dobra, to po kolei. Mm. Nie wiem, czy to w sumie brałam. Możemy sprawdzić. Kość wiem. To mieszka. Mm. To nie wiem, czy ma swoją skrzynię.
Nie, ciastka chyba nie miała swojego miejsca. W sensie, że nie ma miejsca na nie. A, to też. Dobra, i lecimy tu. E, na to może się znajdzie trochę miejsca. Zaraz musimy zobaczyć, czy na potki mamy skrzynkę, bo szczerze mówiąc wam powiem, że nie pamiętam, więc zobaczymy, czy na potki jest skrzynka. Najwyżej to robimy. E, teraz tak, po kolei lecimy. E, tu mieszka to i to. Okej. Okay. E, surowce, czy miałem jakieś surowce? Nie, to nie. Tu mieszka to. Mm, a krzemień? Nie, krzemień chyba nie mieszka. E, co? Je... Nie, nie mamy barszcza. No dobra, trudno. O, takie coś chyba też przynieśliśmy. E, ja wiem, że tak patrzę. E, o, nie zauważyłam, że jeszcze jeden grzyb jest. A, ja mam na niego miejsce. Dobra, to trudno. A, siodła też mają swoje miejsce. Czy ja siodło wrzucam tu albo tu? Nie, dobra, to zaraz przeniesiemy też siodła i zbrojki końskie. O, są potionki. Dobra. Dobra, to już lecimy tu. I wiem. E, trzeba tu. I teraz tak. E, myślę, zaczniemy od e, tych właśnie koni i potek, więc lecimy e, potka, koń i potki. E, to będzie też do potek. Czy coś jeszcze tu jest? Yy... Płytą myślę, na pewno możemy zrobić swoją skrzynkę. Dynia pewnie też już gdzieś mieszka, to też gdzieś mieszka na pewno. Eee, to chyba do koni, ale nie wiem, czy ma swoje miejsce, czy niekoniecznie. Eee, I czekajcie, co my mamy? Tak, eee, tu gdzieś konie były? Tak, tu. Tu do koni. Eee, czekajcie, potki gdzieś tu. O, tu właśnie. Proszę, eee, tu dynia, o, jednak ma swoje miejsce. I miałam zrobić skrzynkę na płytę, to proszę płytę. E, I lecimy do magazynku. Znaczy do domu w sensie. E, I tutaj to dajemy. Nie wszystko się zmieściło. E, to miało być do... Mm, mm, No i średnio widzę, czy mamy miejsce na coś jeszcze. Średnio to widzę, wam powiem, moi drodzy. Eee, tak, tu. No i co? I tak nieźle poszło. A teraz możemy odebrać nagrodę za questa. Eee, mieliśmy chyba pewnie to było z poranków, tak. No, nic specjalnego nam nie wypadło z tego, co widzę, bo nie dostaliśmy za to żadnego zadania. Eee, a co my dzisiaj możemy porobić? Eee, bo zostało nam trochę mało tego odcinka. No to możemy połowić w sumie. Tak, myślę, że możemy połowić. W związku z tym... Crafting ingredient. E, to czekajcie. Mm, to mi dajcie. I jeszcze tylko to oddam, to gdzieś tu było, tak? I pójdziemy do łowienia. Dobra. No i zobaczymy, co nam wyjdzie z tego. Mam nadzieję, że uda się przynajmniej jedną z tych rzeczy wyłowić. O Jezus, ja się przeciągałam, a to mi akurat ten. <laughs> Sorry, że tak walnęłam. Nie wiem, pewnie to było słychać, że tak trochę chaotycznie. No, mm, zobaczymy. Jakby wypadła właśnie jedna z tych rzeczy, to myślę, że byłabym zadowolona, dlatego że e, to zawsze byłby jakiś progres, wiecie. Opornie nam z tym idzie, no to trzeba przyznać. Ale jak będziemy tam raz na jakiś czas łowić tą jedną rzecz, no to w końcu się uda, bo co prawda jest tam sześć rzeczy, ale już dwie wyłowiliśmy, zostały tylko e, cztery de facto, więc na przykład jak raz na pięć odcinków będziemy łowić jedną rzecz, e, no to e, udałoby się w najbliższe dwadzieścia odcinków to zrobić. Wiem, że to wydaje się dużo, no ale w końcu jakby byłoby zrobione, a nie czterdzieści tysięcy lat świetlnych próbujemy. <laughs> Tak. E, teraz mamy dość dużo czasu w związku z tym, e, więc myślę, że powinno być ok. Z tym, że zaraz będziemy musieli się przespać, no ale dobra. W ogóle ciekawa sprawa, że jak jakby jak rekiny wychodzą za ten chunk, wiecie, na który mam ustawiony render, to że po prostu się zatrzymują. W sensie nie, że znikają, tylko że stoją w tym samym miejscu. Dopóki nie zdecydują się obrócić bardziej w moją stronę. To mm, nie wiem, w sensie więcej sensu by miało, gdyby po prostu zniknęły, bo jakbym ich nie widziała, one stoją w miejscu i tak trochę głupio wygląda. Mm, co to było? Czekajcie i lecimy do domku. I prześpimy się. O Jezus, ile teleportów. No, nagrywałam teraz kilka odcinków pod rząd, bo e, potrzebuję lekkiego zapasu, bo nie wiem, jak potem będę miała z czasem. Ale no, dobra. Mamy jeszcze sześć minut.
Znaczy, to co jest pewne, to... Co to było? O, Lilia. E, że nawet jak nie wyłowimy tego, co trzeba, to będziemy mieli po prostu e, do końca serii zapas ryb. Zastanawiam się, czy nie zmienić może miejsca, czy wtedy nie wypadałoby coś nowego. Więc e, wiem, gdzie byśmy poszli ewentualnie. Więc dobra, teraz złowimy i zmienimy miejsce. Okej. No to... Yy, tu chyba najlepiej będzie. W którą stronę teraz? Tu. Bo z lasu jednakowoż bym wyszła, ale... Jak nawet nam się skończy mięso krowie, to będziemy <laughs> mieli e, na spokojnie rybę. Więc no. E, i już będziemy łowić tym razem e, tutaj. Zobaczymy, czy tu nam coś wypadnie. Ale tu jest więcej rekinów, to na pewno. E, może rekina wyłowimy. No. Generalnie to powiem wam, że jakby ja bardzo lubię Minecrafta na modach, w sensie zawsze lubię go oglądać i lubię e, w niego grać. Mm. Dlatego, że to jest zawsze coś innego, w sensie, no bo są te aktualizacje Minecrafta i no, ostatnio podochodziło dużo rzeczy, które wcześniej były tylko na modach. E, znaczy ostatnio jak ostatnio, przez ostatnie parę lat myślę. E, ale e, generalnie mimo to, to jakby e, zawsze jest coś innego, nie? No bo mm, jakoś tak fajnie, jak coś nowego jest i mm, wtedy też trochę tak wraca e, chęć na no, zwykłego Minecrafta. Tu macie, wiecie, takie urozmaicenie i w ogóle e, jakieś takie rzeczy, których normalnie nie ma, a potem macie tego zwykłego Minecrafta i sobie myślicie, że no w sumie on też jest super, e, że taki zwykły, prosty i w ogóle. No. A to też zależy od człowieka, niektórzy nie lubią grać na modach. Dobra, zaraz zabijemy tego rekina, tylko złowimy to.
Mnie wkurza wizualnie. Zaburza mi krajobraz. Ja nie czuję, że one się tak obracają, w sensie trochę wystawiają tak jakby na cios, no nie? Ale ja się nie będę kłócić. A, to nie ta wędka. Znaczy mogłam tam łowić, nie ma znaczenia w sumie pewnie. Ale no. A... Okej. No mamy jeszcze dwie minuty. Może coś się uda. W sensie, no byłoby miło. No. E, powiem wam, że muszę się pochwalić, e, dlatego że e, jak wiecie, e, moje, z moim oglądaniem odcinków na YouTube bywa różnie, ale obecnie na mojej playliście do obejrzenia znajduje się jedynie trzysta chyba ileś filmów, więc e, o, ona się zepsuła tak do końca, rozumiem, i nie mogę jej teraz używać. Ciekawe, co trzeba zrobić z taką wędką. Pewnie jakoś da się ją naprawić. Ja myślałam, że ona się po prostu rozpadnie, ale dobra. E, nieważne. E, a jak to wygląda w ekwipunku? Jest zero na pięćdziesiąt pięć. A jest broken. To czemu się nie, nie, nie broke? No, nieważne. E, no, więc e, właśnie... E, mm, tak. Co ja mówiłam? Czekajcie. A, to w moim YouTubie, no właśnie, że już jakby prawie zeszłam do e, momentu, gdzie jakby z przodu jest numerek dwa, nie trzy. Mm, więc jakby jestem z siebie bardzo dumna, bo e, ja generalnie lubię oglądać YouTube'a, ale z drugiej strony strasznie męczy ten taki nieporządek, że ja mam tyle nieobejrzanych tych filmów i że e, nie oglądam tych nowych i nie jestem na czasie i w ogóle, e, tylko to jakieś są stare. Na przykład teraz e, oglądam live'y z zeszłych wakacji, bo um, system, w którym najlepiej się odnalazłam, to jest taki, że po prostu mam zeszyt i sobie zapisuję, co po kolei oglądam. I wtedy wiem po prostu, co mam oglądać. Nie mam tak, że no w sumie to bym obejrzała, ale to też, a tego bym nie obejrzała, bo jest za długie. Tylko mam napisane, co mam oglądać i oglądam to, co jest napisane. Eee, no, więc e, właśnie teraz mam te live'y. Eee, potem e, chyba będą z początku tego roku filmy, a potem znowu wrócimy do chyba zeszłego roku. E, no jakoś mam to rozpisane i nie jest to na zasadzie mm, jakiejś opatrzonej logiki czy coś, tylko po prostu tak patrzyłam na tą playlistę i pisałam po prostu, co tam było w jakiejś tam kolejności. E, I no.
Mam nadzieję, że wyjdzie coś z tego. No. A co do drugich moich osiągnięć, to książki. E, uważam, że w tym roku idą mi no, zdecydowanie lepiej niż w zeszłym, bo w zeszłym to była po prostu tragedia. E, to już wam mówiłam parę razy. E, ale teraz jest e, no, maj, a ja mam już czterdzieści książek na moim koncie, więc e, jakby jestem z siebie dumna, bo, bo e, nie chodziło mi nawet o to, żeby pobić jakiś tam mój rekord dwieście książek w miesiącu, znaczy dwieście książek <laughs> w miesiącu, w roku, tylko żeby pobić ten jakby to, ten słaby wynik zeszłego roku i wydaje mi się, że jak utrzymam takie tempo, to może mi się to udać, więc e, no, bardzo uważam, że dobrze, bo no, zeszły rok był trudny e, pod tym względem, tak myślę, no bo mm, wiecie, kończyłam podstawówkę, zaczęłam liceum i to było takie, że bardziej się skupiałam, myślę, na nauce niż czytaniu, albo na takim odprężaniu się, na przykład takim, że siedzę i nie muszę myśleć, no jednak do czytania to wiecie, muszę myśleć, bo to literki muszę złożyć w słowa czy coś, no nie, tylko siedzę i po prostu no, no YouTube oglądam albo serial i wtedy przejmuję się, nie wiem, losem kogoś innego niż mnie i nie muszę właśnie myśleć, bo w książkach przejmuję się losem kogoś innego niż mnie, ale jednak muszę myśleć trochę. No i widzicie, i łowimy chyba z dziesięć minut i nic nam nie wypadło. I zaraz będę musiała kończyć odcinek, bo już trochę długi jest, no ale... Halko, no. W sensie, proszę. Dawaj. Masz ostatnią szansę. No to nie. Mam cię w dupie. Żegnam. No dobra, no to mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. E, wiem, że nie był jakiś pasjonujący, ale trochę sobie do was pogadałam. E, no, e, więc tak. E, właśnie jeśli wam się podobało, zostawiacie łapki w górę i subskrypcję. Będzie mi super miło. E, a na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!